Raz, raz, raz. Zapraszam wszystkich. Panie sołtysie, zapraszamy też na środeczkę. Bardzo dziękuję. Stanę z boku, żeby nikogo nie zasłaniać. Dzień dobry Państwu, Paniom i Panom na kolejnym spotkaniu następnej edycji Fundacji Biedronka. Jeszcze raz dzień dobry w imieniu własnym i oczywiście wszystkich naszych kolegów i koleżanek, którzy przygotowali dzisiejsze spotkanie. Dzień dobry. Bardzo dziękuję oczywiście za przybycie. Bardzo nam miło z tego tytułu. A Wam, drodzy koledzy, technologia za troszeczkę zawodzi. A Wam, koleżanki i koledzy, bardzo dziękujemy i zapraszamy do kuchni. Ja może spróbuję zmienić sprzęt, bo ten coś szwankuje. Raz, raz, raz.
Tylko ja jestem pokrzywdzona.